Bullseye.
Witajcie widzowie, w kolejnym odcinku zagramy w Prince of Persia Dwa Trony. Czytaj. I teraz idziemy do tunel na arenę. Ostatnio pokonaliśmy bossa. Okej, jesteśmy tym piaskowym giewontem. Więc tutaj pójdźmy. Co to było? Nie wiem. A tutaj jest ten giewont żalowy. No szybciej. Okej, zdążyłem. Uuu. Co to było w ogóle? Ej, myślałem, że nie zginąłem. Dobra, nieważne. No bo było życie pokazane. A to okazało się, że to życie że jak jest czerwone życie, to że ubyło tyle. Okej, ale myślałem, że to jak coś do wysunięcia albo coś. Tu zgniatarka jest. Lol. A, zaraz zginę.
Książę uciekł z areny, zły, że zwrócił na siebie uwagę. Bał się też, że wrogowie mogą się zorientować, że stawał się bestią piasku.
Loles.
Ale coś jeszcze go gryzło.
No, uff.
Uratowani mieszkańcy wierzyli, że przybył tutaj dla nich.
Nie zginąłem.
Ci ludzie, jego poddani, żyli, podczas gdy powinni byli umrzeć.
Teraz to jest jakiś giewont.
To był tylko przypadek. Jego myśli skupione były wyłącznie na dotarciu do wezyra i
Mało mi wibruje pad. Nie o to mi chodziło.
zemście. Może teraz książę zapamięta, że kiedyś walczył za coś innego niż tylko stracony honor.
Loles, Sławek.
Ale było jeszcze za wcześnie, by stwierdzić, czy tak się stało.
Nie zdążyłem. Jest, zdążyłem. Okej.
Ups. Całkiem jakiegoś kloca zrobiłem. Tu wezmę sobie piasek w takim razie. Okej. Ale nie, jeszcze jeden piasek, loles. Zdawało mi się, że jednego mi brakowało. A mi dwóch brakowało. Hops. Okej. I tutaj. Nie znam. Ale ta muzyka tutaj jest fajna, dosyć. Taka, o. <laughs> Jasne. I wezmę sobie broń dodatkową. 5, 5, 1, 1. 5, 5, 1, 1. No z pewnością przerwało mi kombo.
Popatrz, popatrz.
Fara!
No właśnie, to jest Fara.
Skąd znasz moje imię?
Tak, więc...
Oczekuję odpowiedzi.
Słyszałem opowieści. Cudowne opowieści o pięknej i dzielnej księżniczce Indii.
Więc zgadłem.
Tej, która przybyła do Babilonu, chcąc ukarać złego wezyra, który zrobił jej coś potwornego.
Widzisz? Teraz nas zabije.
Jak udało ci się tutaj przeżyć tak długo?
Więc jestem potworem piaskowym.
Powodzenia!
Low. Nie daj nam piasku. Nieważne. O, tutaj jest Giewont. To byś Giewont. Nieważne. O, save. Spoczko. Dobra, to zakończę odcinek. Nie, żartuję. Z pewnością. What? Ej, nie zasejwowało mi.
Czy mam kontynuować historię od tego miejsca, jeśli nie miałbyś czasu?
To było dziwne. Arena. Okej. Klatkowanie ratunku. O, pokażę wam coś śmiesznego. Zaraz. <laughs> Wow, prawie spadłem. Wow, 1 FPS pomocy. O co, come on? Dobra, nieważne. No nie, zauważył jakiś żaler.
Dobra, już po nim. I skończyła nam się broń, więc weźmiemy tą. Ale żaler jest, bo zauważył. O nie, tam znowu... What? Co to miało być w ogóle? Przecież trzymałem cały czas. Było dziwne. Było dziwne. No what? Okej. Chciałem zrobić to combo, co zdobyłem. Aha. O nie, co się dzieje w ogóle? Jakieś klatkowanie złamane. No nie, no, co on zrobił w ogóle? No odsuń się może. To było w ogóle dziwne.
Świetnie.
Zaraz muszę wziąć tą broń. Weź to może. Loj. No i nie weźmie. Czemu nie? Loles. Nie, no z pewnością. Nie weźmie.
Nazwała mnie obcym. Nic nie pamięta z naszej wspólnej przeszłości.
O, tutaj jest.
Bo to się nigdy nie wydarzyło. Wiesz, nie było piasków czasu ani Azadu. Dostajesz wezyra, tracisz panienkę.
Teraz.
Nieważne.
Tak, tak.
Lepiej nam będzie bez niej. A może już zapomniałeś? Może kilka strzał w plecach przywróci ci pamięć?
O, okej.
Musimy ją dogonić.
Już ogarnąłem to combo.
W porządku. Chociaż podejrzewam, że ty i ja chcemy zupełnie różnych rzeczy od tej dziewczyny.
Aha! Co to w ogóle miało być? Jaki żoler? Jaki żołler? A bardzo.
Okej. I weźmiemy miecz, bo ta maczuga jest dziwna. Okej. Jest. Nie ma tego czerwoniaka. Jest. Czus. Chyba tu podejdzie. No, podejdź tu, ziomeczku. Okej. I przywała.
Dobra robota, książę. Twój brak zdecydowania dał im czas na wezwanie posiłków.
No i wezwali posiłki. No oczywiście. Loes. O, załatwiłem. Co ty odwalasz w ogóle? No i 300 ich będzie teraz. Nie, chyba mam to jakoś zamknąć, czy coś. Z tego, co pamiętam. Co to miało być w ogóle? No. Nie, oni po prostu w nieskończoność będą się spawnowali. To było super combo. To też. Aż mi pad zawibrował. No, okej. Dobra, jakoś sobie poradziliśmy. Jakiś sztorm. Oko cyklonu. Okej, czemu nie? Co? Co pisało? 8. 8. Zaraz.
Ale ta opowieść jeszcze się nie kończy.
Lista kombosów. Chwyt. Furia Aszy, spoko. Chwyt i cięcie. Chwyt i rzut.
Wyrwanie broni, egzekucja. B1 i 4. Aha, tak to się robi.
Powiedz mi, kiedy będziesz gotowy na więcej.
Dobra. Czyli tak. Nieważne. O, tu jest jakiś miecz fajny. Okej. Dobra, i co teraz? O, to jest pytanie. Tutaj może wyjść? Da się tu wyjść, ale co mi to da? Coś mi da, czy nie? Co ty robisz w ogóle? Zaraz. O, pomoc! Ale mnie tną. Lol, zaraz zginę. Lol, to było dobre. To też. Okej. Maksymalnie by się życie przydało. Aż mi się broń skończyła. Mhm. A, mam spowolnić czas. I to niby było oko cyklonu, spowolnienie czasu, spoko. A zdążę? Nie! Nie! Żol. Ale to i tak zdobyłem piesek. Ale to nie zmienia faktu, że zginę zaraz. Teraz się nie uda i zginę. Okej, teraz spróbujemy.
No, teraz się na pewno nie uda. Ta, jeszcze tutaj się łapie. Bardzo. Ale chociaż tu mamy nieskończone napełnienie tego Giewonta. Ale cały czas musimy tu wychodzić. To jest uciążliwe. Aha, nie. W ogóle... <laughs> Nieważne. A, bardzo. No! Dobra. Bez komentarzy. Ale na szczęście tutaj mogę wyjść. I dopiero teraz się zorientowałem, więc spoko. Który przycisk? Nie ogarniam w ogóle, z pewnością. Bardzo. I w ogóle taki odcinek będzie cały. No, z pewnością. Mało pad wibrował. No. Co? Co to miało być? Nie cofam czasu, nie chce mi się. Czemu mam cofać czas? I tak będę miał zbyt mało życia. A czemu mam mieć mało życia? Wolę od początku zrobić i mieć całe życie. No tutaj jestem. Co to w ogóle miało być? A bo tu jest szparka. Ale skojarzeń. Okej. Okej. Teraz tam dwóch. Z tego co pamiętam. Jeden tutaj, drugi tutaj.
Dwóch naraz tu chodzi. Spoko. Tą dwóch naraz zabijemy. Okej. Spoczko. Tam jest ten łucznik. Więc najpierw zabiję tego. Będzie odwrócony, to skaczę i go zabijam. Okej. Spoczko. I mamy to. You have clothes. A of gifts. Yes. Spoczko. I tu będzie ptak. A, no ileż? 3000? Pomocy! Bronie się i tak mnie zabijają. No lol. No nie. No ta. Oczywiście. Ach, mam jeszcze mniej życia niż wcześniej. Czemu do mnie szczelił, jak się broniłem? No nie.
Nie da się tego zrobić.
Ciekawe.
Nie, nie cofam czasu. No bo on stał tyłem do mnie. Oczywiście. No, szybciej, ziomku. Szybciuśkiem. Z pewnością. To dziwnie brzmi. Okej. I tak samo to zrobię, tylko lepiej. I szybciej. Okej. Spoczko. I mamy ten giewont. Aha, bardzo. A! Najpierw łuczników by się przydało. No, a! Co to ma być? Da, bardzo.
No wszyscy naraz? To jest jeszcze trudniejsze od bossa.
Niezłe ruchy.
No, teraz 100 razy lepiej to wykonałem, ale i tak trochę dziadowsko. No. No i tutaj save i życie uzupełnione. No i tak to trzeba było zrobić.
Mam kontynuować od tego.
Tak, kontynuować.
Dobrze, to świetne miejsce, żeby zacząć opowieść następnym razem.
Zaraz robię to gdzieś. 19:42 jest. Która jest? Nie mam zegarka z pewnością. Dobra. Tutaj. Nie, 18:52. Tak. I sprawdzę, o której teraz zapisałem. Ale to w takim razie na złym miejscu zapisałem.
Czy następnym razem mam rozpocząć opowieść? Będę następnym razem opowiadała od tego miejsca.
Dobra, 18:32. No to już pół godziny nagrywam około. Jak to tam malować? Dobra, zapiszę w tym samym miejscu. No to myślę, że wam się podobał odcinek. Trochę denerwujący, ale trudno. Mówię dla was ShogoonPL. Trzymajcie się, cześć. Nieważne, trzymajcie się, cześć.